Siemano, na początku tego materiału oczywiście zapraszam Was na piratyswap kropka com. Jest to najlepsza strona do wymieniania skinów. Jeżeli chcecie sobie wymienić na przykład wasze skinki z ekwipunku, klikacie sobie tutaj na przykład dwa wasze skiny. No i zobaczcie, tutaj macie jeszcze ładnie pokazane wlepki, które macie na skinach. Ja na przykład chcę takiego kałaszka, mm, słuchajcie, sobie dostać, ale przed tym, jak chcę dostać kałaszka, wpisujecie sobie kodzik WEROYTY, trzydzieści pięć procent do depozytu. No i słuchajcie, tutaj możecie sobie na przykład wyszukać skinka, jakiego chcecie sobie dostać. Przypuśćmy, taka torka, tego kałaszka jednak nie chcę, chcę taką torkę, klikacie confirm, no i już wam przychodzi tradzik, proszę bardzo, tak to wygląda, a ja was zapraszam do dzisiejszego materiału. No siemano mordeczki, z tej strony oczywiście Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale C S G O Skinsa. Na samym początku bardzo ważna rzecz, pamiętajcie, że giveawayki będą wylosowane, jak tylko wrócę, słuchajcie, z wakacji za pięć dni, za pięć dni też sobie wylosujemy kostkę, więc pamiętajcie, plusik tutaj i w tym miejscu wpisujecie sobie kodzik WEROYTY, z tym kodem dziesięć procent więcej do depozytu, dwa złote na start, jeżeli coś wpłacacie, to oczywiście podsyłajcie mi. E, To na tyle z tych e, początkowych spraw, a my w dzisiejszym materiale zaczniemy sobie, słuchajcie, e, od jakiejś ciekawej skrzyneczki. No i słuchajcie, Supreme Knife Case sobie wjedzie trzy razy na sam początek, żebyśmy już mieli przynajmniej te trzy kostki, żebyśmy nie mm, przewalili naszego kapitału. No i pierwsza kostka Survival Knife Battle Scarred niestety, więc kolejne otworzenie sobie wlatuje i liczymy, że teraz coś lepszego nam dropnie. No jest Black Laminate Huntsman Knife Noc, to nie, Black Laminate, co ja mówię, jaka noc, siedemset trzydzieści siedem, okej. Okay. Do trzech razy sztuka, proszę państwa, liczymy na coś mocnego. No przeleć dalej, przeleć na tego lorka. No jest znowu Steinet, więc trzy takie kostki mamy niestety. Mm. A spróbujmy jeszcze raz, a spróbujmy jeszcze raz, co się będziemy... No i Case Hardened zdecydowanie lepiej. To będzie chyba najlepsza kostka z tych, które otworzyliśmy, więc opłacał się otworzyć tysiąc osiemset złotych na sam koniec, więc e, z tej skrzyneczki jest naprawdę spoko. Wchodzimy sobie na bitewki, no i słuchajcie, na bitewkach zagramy sobie dzisiaj e, może coś tańszego. E, tak randomowo kilka skrzynek, sto siedemdziesiąt trzy złote i zobaczymy, czy ze stu siedemdziesięciu trzech złotych z randomowych skrzynek można coś ciekawego sobie pozyskać, więc dodajemy sobie oczywiście tutaj mm, Bocisławów, proszę bardzo, bot Rosso, bot Adrian, bot Alex. E, no i zobaczymy, czy będzie się opłacało coś takiego, mm, opłacało się, czy się nie opłacało coś takiego zrobić. Zobaczmy, proszę państwa. No słuchajcie, nalepeczki bardzo przyjemnie oddały, każdemu dały profit. Skrzyneczka giga, giga buły, okej, dwadzieścia sześć złotych, spoko. Lecimy sobie dalej, pięć procent tutaj na M-eczkę, no niestety emeczki nie mamy. Kolejna skrzynka przed nami, tym razem e, taka żółta, fajna skrzynia, może coś ciekawego by nam przyniosła, no przynosi nam dwanaście złotych gold e, Bismata, więc nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Oj, ten skaucik sześćdziesiąt cztery złote u bota Adriana Żwarty, więc niedobrze, niedobrze, ale spokojnie, spokojnie, siedemdziesiąt dziewięć złotych u nas i jeszcze jest szansa na wygranie tego bateleczka, skrzynka Goldak, no i ten U M P-czek, ten U M P-czek sześć złotych tylko warty, no kurde felek, myślałem, że troszkę więcej. Myślałem, że troszkę więcej, maczek tutaj u mnie, u mojego rywala też, no na razie jesteśmy na trzecim miejscu, musiałoby wydropić teraz coś mocnego, niestety się tak nie dzieje i ten batelek leci dla moich rywali, no średnio, średnio, czterysta dwadzieścia pięć złotych, no słuchajcie, czterysta dwadzieścia pięć złotych chyba Mm, średnio, jeżeli chodzi o tą batelkę, no to wchodzimy dalej. Teraz sobie bierzemy droższe skrzynki. Dzisiaj zagramy coś takiego, że tak randomowo zobaczymy sobie randomowe skrzynki i zobaczymy, czy coś ciekawego uda się z tego, mm, słuchajcie, uciułać. E, zobaczymy, zobaczymy. dziesięć skrzynek kolejnych przed nami. E, pierwsze, na pierwszy ruch tutaj sobie idzie pięć procent till confirmed, więc jakby wleciał tutaj U S P-czek, byłoby naprawdę mocno. Niestety U S P-czka nie ma, e, słuchajcie, u nas ani u moich rywali, więc lecimy sobie dalej. Zobaczymy, co dalej. No tutaj U S P-czek z porządeczku, czterdzieści dziewięć złotych. Właśnie takie dropy oczekuję, właśnie takie dropy oczekuję. Emeczka teraz, kałaszek teraz, przepraszam, nie emeczka, no kałaszki każdemu to samo dało. Tutaj lepszy stan tylko bota Adriana, zobaczmy dalej. No i jest Hyperbestia, no i takiego czegoś właśnie chcemy, mm, oglądać. Na razie przewaga z naszej strony jest pięć procent Marble Fade niestety nie dało, niestety nie dało. E, dobra, skrzyneczka agent teraz, skrzyneczka agent i może jakiś fajny agencik, no czy fajny agencik dla nas wyleciał, dla nas nie. E, tutaj F B I, okej, cztery skrzynki zostały, no ten Hyperbest niestety, słuchajcie, daje botowi Adrianowi spore prowadzenie, więc liczymy, że teraz coś dla nas, no niestety tutaj i tutaj, więc no nie fajnie. Dobra, dwie skrzynie, dwie skrzynie, dwie skrzynie na farta, no ta emeczka będzie dużo warta, no i spadamy na trzecie miejsce. Teraz musiałby nam dać jakiś dobry U S P-czek, a moim rywalom nic, żebyśmy to wygrali, no niestety Cortex, niestety Cortex, więc przegrywamy kolejnego battla. E, siedemset trzydzieści osiem złotych, siedemset trzydzieści osiem złotych, ok. W takim razie lecimy sobie dalej, e, wchodzimy z coraz lepszymi skrzynkami, słuchajcie, e, no i zobaczymy, zobaczymy, może tutaj teraz te lepsze skrzynki nam oddadzą. Cztery osoby, cztery osoby, zaryzykujmy, cztery osoby. Najwyżej dzisiaj wyjdziemy na minusie i zostaniemy z tymi kostkami z początkowego odcinka. Oby tak się nie stało, oby tak się nie stało, widzowie, oby tylko jakiś fajny profit nam wyleciał. No i co, wracam, słuchajcie, z wakajek i od razu kostka jest losowana dla was. Wiem, że już sporo, długo czekacie na to, sorki za to, ale no naprawdę zawalenie głowy mam ostatnio, więc myślę, że mi to wybaczycie. No tutaj dobry stan, aj minimal wear, jakby był Factory New, to by był dobrze, tutaj Redline za stówę wyleciał mojemu rywalowi, więc niedobrze, niedobrze. No na razie, słuchajcie, na tych skrzynkach randomowych nie mamy farta, nie mamy farta, ale spokojnie, bo jeszcze naprawdę dużo skrzynek przed nami, więc liczymy na to, że jednak ten farcik tutaj za chwilkę dla nas się, e, dla nas wleci. czterdzieści złotych U S P-czek, okej. No na razie jesteśmy tu, kurczę, w tyle bym powiedział. dziewięć, siedem złotych, no szkoda, szkoda. No na razie nie chcę dać Werowi, na razie Werowi nie chcę dać, Famasika nam daje za dwadzieścia dwa złote, no to nam, słuchajcie, nie pomoże tego wygrać. A może z tego Eleganta, słuchajcie, coś, no rewolwerek, no to nie jest coś mocnego, Redlinik za sto dziewięć u Bota Rosso, no na razie to słuchajcie, bliżej Underdoga byśmy coś wygrali niż, niż tutaj, no z Marble Fade'a też niestety nie mamy nic. I ostatnia skrzynka, proszę ja ciebie, no i niestety słabiutko, sto pięćdziesiąt sześć złotych, na Underdogu byśmy wygrali, tak to przegrywamy, tysiąc jedenaście złotych tutaj zgarnięte. No to słuchajcie, lecimy dalej z coraz droższymi skrzynkami, no mam nadzieję, że teraz już, teraz już ten fart się do nas uśmiechnie, bo teraz sobie już zagramy naprawdę mocnego battla, tysiąc siedemset złotych na trzy osoby, bez żadnego underdoga na standardowym trybie.
No słuchajcie, takich, takich randomowych skrzynek jeszcze chyba nie graliśmy. No błagam, błagam, no niech coś mocnego wreszcie się nam tutaj pokaże i niech ten batelek przyniesie nam farta. No niech ten batelek przyniesie nam farta i to wygrajmy. Standardowy tryb, okej, jest Asimov, czterysta siedem złotych, początek fenomenalny. Początek fenomenalny, no tego się nie spodziewałem, takiego fajnego początku, okej. Ale niestety moi rywale nas dogonili i to bardzo szybko, bo już drugą skrzynką nas tutaj Bodisamu dogonił, jakby ten Marble Fade mu wyleciał, to już by był koniec, to już by był koniec dla nas. Jest skrzyneczka Brawo, tutaj polujemy na jakiegoś różowego... Aj, maczek niestety za sto dziewiętnaście tutaj dla bota Adriana, no okej. Na razie web w web, idziemy z botem i Samu, okej. Ile ten U S P-czek? dziewięćdziesiąt, trzysta dwadzieścia złotych ten kałach Nightwish warty, błagam, daj. No niestety Hydra nie dała, Hydra nam niestety nie dała, no liczymy, liczymy jeszcze na farta, no daj tu jakieś rękawiczki, coś fajnego, no proszę. sto trzy złote, no na razie słuchajcie, nie wygląda to dobrze, na razie nie wygląda to dobrze, oby to wyglądało troszkę lepiej, o mój Boże, sześćset dwa złote dla bota i Samu. No i odpadamy, słuchajcie, z batalii, odpadamy, no jakby ten Hypnotic nam dropnął, byłoby dobrze, no a tak to dobrze nie będzie, chyba że teraz jakiś fart. Nie wierzę, już myślałem, że dropnie. Słuchajcie, no jest pech, jest pech, trzy tysiące sto dziewięć złotych. No niestety, my dzisiaj na batelku nam nie daje. No sami widzicie, a ktoś jeszcze będzie do mnie pisał rzeczy typu podkręcony drop, podkręcony drop. Widzowie, nie ma czegoś takiego jak podkręcony drop, jak widzicie, no teraz kilka batli z rzędu przegraliśmy. No więc unlucky, unlucky, no ale tak to słuchajcie wygląda, raz się wygra, raz się przegra. Zobaczymy, no sześć skrzynek, mam nadzieję, że teraz chociaż w tym battlu C S G O Skins nam tutaj coś ciekawego odda. Zagramy tego underdoga, zagramy tego underdoga, a ja coś czuję, że teraz jak zagramy underdoga, to nam będą mocne skiny dropiły. Na razie jest dobrze, na razie jest naprawdę bardzo dobrze. Oby tak dobrze leciało do końca, okej, jest kolejny wulkan dla mojego rywala, jest naprawdę okej, jest naprawdę okej. Teraz bot Emilii niech coś mocnego dropnie, no daj bota Emiliemu coś. Uuuu! Uuuu, lo, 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 błagam, błagam! Proszę, proszę tylko, proszę tylko, jest naprawdę fenomenalnie, błagam, dwie skrzynki zostały. Dwie skrzynie, słuchajcie, to będzie nasza wygrana. To będzie nasza wygrana, widzowie. Jak to się uda, jak to się uda i się udało, patrzcie jaka wygrana na samym końcu. siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy złote. siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt trzy złote na sam koniec dla nas siada fenomenalnie. I ja za to wszystko zagram sobie jednego batelka na GameStone'a, a resztę otworzymy sobie jakieś kostki, żebyśmy coś mieli, żebyśmy tego nie przerżnęli. Cztery razy underdożek. No i słuchajcie, kurczę, mógłbym wziąć, miałem wziąć standarda, ale wziąłem underdoga. No jak wygram na standardzie, to się zdenerwuję. Błagam, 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 błagam. No proszę, proszę. Let's go, underdożek. Underdożek, underdożek, underdożek to był dobry strzał w dziesiątkę, widzowie. Takiego profitu właśnie oczekiwaliśmy. No jest pięknie, ja wam powiem, że jest pięknie. I za to, co nam dropnęło, my sobie możemy zrobić taką, takie myknięcie, że sześć kosek nam dropnie, tylko żeby jakieś mocne te kosy dropnęły, no tutaj słabiutko, bardzo słabo.
tysiąc czterysta złotych, fatalne, fatalne otworzenie, no dajcie coś, dajcie coś mocnego, no niestety nic mocnego, słuchajcie, nie mamy. No koski zabrały, koski zabrały, ale chcieliśmy zaryzykować na coś mocnego, no to nam, słuchajcie, dało coś mocnego. Dobra, no to co? Supreme Knife Case, do tego jeszcze Anarchy Case, cztery osoby, standardowy trybek, no i liczymy, liczymy na farta, let's go. Proszę, proszę bardzo serdecznie tutaj o jakiś fajny profit, no daj, no nie bądź cham, nie bądź cham. Nie bądź cham, daj nam coś mocnego. Let's go. Standardowy trybek. No, średnio, okej. Ale to jest jeszcze, widzowie, do wygrania. To jest jeszcze, widzowie, do wygrania. Niestety nie wygramy tego, słuchajcie, szkoda, szkoda, szkoda. No na koniec odcinka porażka, niestety, ale naprawdę ten fejdzik. No i jeszcze Asimov na koniec, okej, więc tutaj Asimowek bardzo w porządku. trzysta osiemnaście złotych, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska, do następnego. Siemanderko, yo!